Tych wywiadów, może jednego wywiadu, bo potem nie udzielałem, mówiłem o trzech ogniwach, czyli o załodze, o dyrektorze i organie założycielskim, jakim jest zarząd powiatu. I chcę powiedzieć, że te trzy tryby w moim przekonaniu działają wspaniale. Najsłabszym trybem pewnie jestem ja, a najlepszym zarząd powiatu. Więc, więc chciałbym tutaj podkreślić, że przez te trzy lata naprawdę współpraca była na najwyższym poziomie. Nigdy mi nie odmówiono żadnej pomocy, żadnego wsparcia ze strony zarządu powiatu. Wręcz przeciwnie, wszystkie albo większość moich pomysłów są akceptowane w zasadzie natychmiast. Czasami to są trudne decyzje, czasami, bo nie zawsze podejmuje się łatwe i przyjemne decyzje, żeby jakieś dobre wyniki osiągnąć, to niestety trzeba czasami też podejmować trudne decyzje. Mimo że to są wyniki finansowe, ja bym chciał zaznaczyć, że wynik finansowy to zawsze jest konsekwencją czegoś. Porównując, nie wiem, z działalnością gospodarczą, jeżeli mamy bardzo dobre usługi, to w którymś momencie pojawią się też dobre pieniądze z tego tytułu. Tak samo jest w przypadku naszego szpitala. Wynik finansowy, w miarę dobry wynik finansowy, bo nie chcę mówić tutaj w stu procentach, że jest dobry i satysfakcjonujący, chcielibyśmy, żeby były jeszcze lepsze te wyniki, jest zasługą tego, że podnosimy coraz wyżej poziom usług medycznych. Dla przykładu niech będzie ta ostatnia usługa, którą wprowadziliśmy na przełomie stycznia i lutego, wszczepywanie rozruszników na naszej kardiologii. Ja bym mógł mnożyć nowe produkty albo produkty, które mieliśmy, a nie, nie stosowaliśmy, a stosujemy w tej chwili na dosyć dużą skalę. Nie sposób tutaj pominąć rzecz najważniejszą, czyli załoga, załoga i jeszcze raz załoga. W wywiadzie dla gazety powiedziałem, że dwa razy załoga, ale trzeci raz. No i to, co, co chyba wszyscy widzą, zarówno mieszkańcy powiatu, jak i goście przyjeżdżający, to e, wspaniały szpital. Ja, ja zawsze mówię, że to jest najładniejszy szpital w województwie, najlepiej wyposażony. Oczywiście systematycznie go doposażamy. Nie chcę mówić, że to jest też jeden z ładniejszych szpitali w Polsce, bo aż wszystkich nie widziałem. Natomiast w województwie widziałem chyba wszystkie, więc, więc to jest w mojej ocenie szpital numer jeden pod wieloma względami, to bym musiał się rozwodzić.
Cóż, cóż mogę dodać, że oczywiście na tych laurach nie zamierzamy spoczywać, będziemy chcieć dalej rozwijać szpital. W dużej mierze zależy to, jakie finansowanie pozyskamy dodatkowo w tym roku. Ja Państwu przypomnę, bo to jest warte podkreślenia, że, że od dwa tysiące szesnastego roku kontrakt nasz wzrósł z sześćdziesięciu milionów na, w tej chwili na sto pięć milionów.